Na wodach mojego regionu nie dzieje się absolutnie nic, jeżeli chodzi o drapieżniki typu szczupak czy okoń, a na sandacza musimy jeszcze trochę poczekać. Więc wracam w swoje naturalne środowisko, a więc w trzciny, żeby poszukiwać pstrągów. Dziś jednak nie ryby są najważniejsze. Chciałem bowiem pokazać łowisko, o które dbają społecznie wędkarze zrzeszeni w klubie, Salmoklubie Częstochowskim, bo jesteśmy na Warcie na odcinku No Kill. Pięknie położone łowisko, które jednak jeszcze kilka lat temu nie było tak rybne jak dziś. Trzeba było na to solidnie zapracować i tutaj chylę czoła przed członkami Jurajskiego Salmoklubu Częstochowa, bo to właśnie oni niemal codziennie kontrolują brzegi, ale także dbają o to, żeby ryby było coraz więcej. Nie byłem na tej rzece, lekko licząc jakieś plus minus sto pięćdziesiąt lat, więc zupełnie jej nie poznaję. Teraz idę w górę rzeki. Zasięgnąłem języka też kolegów, którzy wędkują tutaj na co dzień. Mówią, że jest niska woda, więc można łowić zarówno z brzegu, jak i wodą, a wodą jest po prostu przyjemniej. Szczególnie przy tak wysokich temperaturach, bo w słońcu ostatnimi czasy robi się naprawdę gorąco. Pamiętajcie jednak, że warta potrafi zaskakiwać swoją głębokością. Natraficie tu również miejscami na kurzawki, więc najlepiej posługiwać się kijkami do brodzenia albo mieć towarzystwo, które w razie problemów wyciągnie was na brzeg i po prostu uratuje. Na szczęście i na nieszczęście stan wody okazał się bardzo niski, więc mogłem brodzić, co jest moją ulubioną techniką. Na nieszczęście, bo to nigdy nie sprzyja aktywnemu żerowaniu ryb. Na początek próbuję na niewielką obrotówkę, aczkolwiek wyniki nie są wystarczająco satysfakcjonujące, więc najprawdopodobniej za moment przejdę na przynęty gumowe, które gdzieś tam sobie ukochałem i się do nich też trochę pewnie przyzwyczaiłem. Woda ostatnio spadła, ale zdarzają się tutaj takie metrowe dołki, więc najpierw muszę się trochę zorientować, jak ta woda wygląda, żeby dobrać odpowiednią gramaturę.
Czasu na zorientowanie się nie miałem zbyt wiele, bo wybrałem się dosłownie na kilkugodzinne wędkowanie. Trzeba było więc szybko znaleźć złoty środek, który skusiłby do brania i tak niemrawe pstrągi, bo kogo nie spotykaliśmy nad wodą, ten niestety nie mógł liczyć na zbyt dobre wyniki.
Na samym początku wspominałem, że jest to odcinek niezwykły, ponieważ no kill. Raz, że zasady, ale dwa, że dbałość o to miejsce i dlatego właśnie spotykamy się z Tomkiem z Jurajskiego Salmoklubu, żeby trochę porozmawiać o tej rzece, bo ja powiedziałem na samym początku naszym widzom, że nie byłem tu mniej więcej jakieś sto pięćdziesiąt lat.
Tak, tak, Piotr. Od tego czasu pojawiły nam się dwa problemy. Jeden dość wysoki i niski. Wysoki to <laughs> indeks glikemiczny potraw, które spożywamy, a jak zauważyłeś, niski stan wody w naszej rzece, ale jak i wszędzie w rzekach jurajskich.
Rzeczywiście, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wodery, to wskoczyłeś o rozmiar wyżej, to na pewno od naszego ostatniego spotkania. Czy w tej rzece są ryby, jeżeli tak, to jakie?
Tak, jest, jest zarybiany przez nas od dłuższego czasu pstrąg potokowy i lipień. Przez naszych kolegów muszkarzy zdecydowanie poławiany na muchę.
Zresztą to, co nam się chlapie tutaj gdzieś obok nas, to, to, to kolega Lipień, dlatego też nie chciał, nie chciał ze mną współpracować.
To kolega lipień, tak.
Fantastyczne wyniki choćby w tym sezonie. Są osoby, które łowią tutaj regularnie i to łowią takie no, przepiękne ryby wymiarowe, a nawet ponadwymiarowe, bo, bo sześćdziesiąt centymetrów została ta granica przekroczona.
Ponadstandardowo pływają tu ryby przekraczające siedemdziesiąt centymetrów. Puszczane, no, przez nas, tak. I siedzą w dołach, których ciężko do nich podejść, ale cieszymy się, że są. Czasami jak ludzie pokazują te zdjęcia gdzieś na jakichś forach czy, czy portalach, to sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt centymetrów pojawia się ryba. Raz na pół roku.
I potem, i potem się pojawia pytanie, gdzie, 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 gdzie ta ryba?
Tak, w tych krzakach. Jest coraz, coraz gorzej je złowić, więc nas to cieszy.
Dodatkowy atut tej wody to, że można spotkać tu nie lada zawodowców. A mowa w tym przypadku o Marcinie, który dosłownie kilkanaście dni temu zaliczył spory sukces, zdobywając drużynowe wicemistrzostwo Europy w Trout Area, więc o poławianiu pstrągów ma nie lada pojęcie.
Można kolosa złowić, jak ja to mówię, kabana, pstrąga naprawdę w tym roku to jest moje największe, tutaj sześćdziesiąt dwa, ale wiem, że pływają większe, ale jakoś nie mogłem się do nich dorwać. Ja oczywiście łowię na woblery Lexa bądź Yankee.
Jest też mała łyżka dziegciu w tej naszej pasji wędkarskiej. Śmieci. Śmieci, które my zbieramy po wędkarzach, a wędkarze zostawiają nam coś takiego. To jest mniej więcej w ciągu dwóch miesięcy.
Naprawdę, nie było mnie tu przez wiele lat, ale muszę przyznać, że z pewnością będę wracał, bo trzeba oddać chłopakom, że zrobili kawał fantastycznej roboty. Ryby są, można tu pobić życiówkę, a przy okazji przypomnieć sobie, czym jest dzikie letnie pstrągowanie z komarami, kleszczami i ogromnymi zaczepami. Odcinek ma około sześć i pół kilometra wody, która zaskakuje właściwie na każdym możliwym zakręcie. Pojawiają się tam liczne dołki, przykosy, wypłycenia, a więc miejsca, które aż pachną pstrągiem. Zapraszam Was więc serdecznie, bo zabawa jest naprawdę przednia.
Jest. Siedzi. Lekko zapięty. O, nie spiął się. Drżałem po prostu, bo jest bardzo delikatnie zapięty. Raz jeszcze macie przykład, dlaczego haki bezzadziorowe są tak istotne, jeżeli chcemy mieć po prostu ryby w dobrej kondycji, bo nie kaleczymy, a wypięcie jest bezproblemowe. Zobaczcie, jaki piękny potoczek. Fantastycznie wybarwiony, prześliczny, wymiarowy, silny i niezwykle sprytny. Raz wyszedł do obrotówki, ale nie zdecydował się uderzyć. A po chwili z drugim rzutem poprawił delikatne branie, przycięcie. I jest cudowny, który odczarował moją klątwę, jeżeli chodzi o tęczaki w tym roku. Buziak i do wody. Drugi rzut i poprawił mi praktycznie spod nóg, ale to było takie branko, powiem ci.
No cóż,
Także ja, wiesz, nawet się bałem, bo tam wysoki brzeg, yy, a jeszcze mi się zaplątał podbierak, ja mówię, kurde, nie wyjmę go, nie?
ta ryba jest skuta. Nie może być takiej przysłowiowej lampy.
A spotykając Tomka, jako że jestem początkującym amatorem wędkarstwa muchowego, była również okazja nieco podejrzeć, ale przede wszystkim również podpytać o technikę rzutów i łowienia pstrągów.
Czasami coś się zerwie, czasami coś się spląta, ale głównie rolką się to rzuca. Efekty pięciokrotnie mniejsze. Oj, to nie. <laughs> To nie jest to, o czym pomyśleliśmy. A za to frajda wyciągnięcia ryby na sprzęt muchowy.
Jest o wiele większa moim zdaniem. Ale to Piotr musi jeszcze kiedyś przejść na ciemną stronę. Może kiedyś się spotkamy. To połowimy.
Przy braniu skuteczna okazała się obrotówka w rozmiarze zero zero, ale skoro Tomek mówi, że to są takie wielkie ryby, to zwiększymy rozmiar, ale głównie dlatego, że jest tu po prostu głębiej i ta obrotówka w rozmiarze zero zero ona nie schodzi aż tak głęboko, nie penetruje tego bliżej dna, a tych większych ryb spodziewałbym się właśnie na większej głębokości.
I zobaczcie, jak zapał i pasja kilkunastu czy kilkudziesięciu osób może sprawić, że bardzo blisko sporego miasta mamy łowisko niezwykle rybne, niezwykle atrakcyjne, a do tego technicznie wymagające. Cóż więcej nam potrzeba?
Zobacz, długi sznur, znaczy przypon koniczny tonący i jakiś dwuipółmetrowy przypon.
No.
Zobacz. Zwyczajnie rolką podajesz pod krzak.
Fajnie, fajnie. Też tak kiedyś będę robił.
<laughs> No. Sznur jest o takiej krótkiej głowicy do właśnie takiego łowienia na rolkę.
Tylko inna sprawa, że musisz mieć dosyć ciężką przynętę, nie?
Właśnie, że nie.
Sam sznur ciągnie, tak?
Tak.
A.
<laughs> No. Fama o tym, że ryba jest w wodzie, przyciąga ludzi, którzy łowią wszelkimi metodami. Koszyczek zanętowy w górskiej rzece.
A przypominam, że jesteśmy na rzece Pstrągowej, na odcinku No Kill w krainie pstrąga i lipienia, i pstrągów nie łowi się raczej przy użyciu koszyczków zanętowych. I tu ponownie wracamy do tematu kłusownictwa i tego, czy ryby są, czy ich nie ma, czy zarybienia są realne, czy są fałszywe, a ryby znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. Naprawdę znikają, ale mamy naturalne kłusownictwo w postaci kormoranów i niestety prawdziwe kłusownictwo w postaci ludzi. Nasza częstochowska Amazonia.
I aż ciężko czasem uwierzyć, że przy tak dużym nakładzie, przy promocji wędkarstwa sportowego i rekreacyjnego nadal borykamy się nad wodą z tak dużym kłusownictwem. Tym bardziej, że jak wspominałem, Jurajski Salmoklub Częstochowa patroluje to miejsce niemal codziennie, a i tak nie brakuje osób, które postanawiają zapolować na te piękne ryby w bardzo nieelegancki sposób.
Dla miłośników spaceru i poznawania przyrody, jak mówiłem, wspominałem to miejsce, to jest taka mała zielona enklawa. Można tutaj zobaczyć sarnę, jelenia, dzika, który spokojnie sobie siedzi w odległości, nie wiem, dwudziestu metrów, który się naprawdę nie boi. Chciałbym też pokazać pracę pewnego kolegi, pasjonata, ornitologa, który z zamiłowaniem poustawiał, poprzybijał na drzewach budki lęgowe dla ptaków. Nie warto się zbliżać w tym okresie, ale warto docenić taką pracę.
Zaledwie pięć godzin nad wodą to naprawdę niewiele, ale wystarczyło, żeby spotkać pstrągi i odczarować klątwę, która ciążyła na mnie od początku tego sezonu, by spotykać tylko i wyłącznie pstrągi tęczowe. Warta, odcinek No Kill, będąca pod opieką Jurajskiego Salmoklubu, to miejsce, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli chcecie spotkać się z pięknymi, silnymi, zdrowymi rybami, a jeżeli chcecie pobić swój rekord życiowy, to także będzie ku temu okazja. Teraz wracamy do Justyna Kołka, aby sprawdzić, co ciekawego w lesie, a na Wartę z pewnością ja również kiedyś jeszcze powrócę. Witaj, Justynie.
No cześć, Piotrze.
Co udało Ci się znaleźć w lesie oprócz kleszczy?
No zobacz, już mamy borowiki ceglastopore i borowiki sosnowe.
Bardzo pięknie, jestem z Ciebie dumny, to teraz prowadź i pokaż, gdzie je znalazłeś.
No to idziemy.
No i są. Mówiłeś, że w lesie sucho, ale yy, borowiki ceglastopore obecne.
Tak, w końcuśmy się doczekali grzybów w lesie, bo ostatnio było krucho. Jest ten rok bardzo spóźniony w grzyby, ale borowik ceglastopory jest takim grzybem borowikowatym, to są te z rurkami od spodu, który się jakby można powiedzieć pierwszy pojawia. I dość dużo go ostatnio znalazłem, bo ponad dwadzieścia sztuk. I tutaj widzisz, jest kilka, mamy ładne takie i młodsze, i starsze.
To czekaj, bo ten się do mnie tak uśmiecha. Do tego wyciągnę, pokażemy. Borowik ceglastopory. Z góry może nie tak łatwy do rozpoznania, szczególnie o tej porze roku i przy tak intensywnym pyleniu, bo on jest cały po prostu w pyłkach różnego rodzaju kwiatów i, i drzew.
Tak, bo, bo się właśnie pyli różne takie właśnie z tego, z, ze sosny, z różnych takich właśnie, ten żółty proszek i osiada. Ciekawostką w tych grzybach to jest to, że one po nacięciu, przełamaniu, to jest tak zwane zetknięcie z tlenem, Potrafi się natychmiast zmienić ubarwienie. Będzie taki się robił, zobacz, granatowy, fioletowy.
Taki granatowy, fioletowy. Mhm.
U nas nazywają pociec. Dlaczego? Jedni mówią gniewosz, że jak się go przetnie, to się gniewa. Siniak, wiadomo, sinieje. A pociec dlaczego?
Nie mam bladego pojęcia.
I jak byłem na kursie w dziewięćdziesiątym czwartym roku, pani doktor Maria Klawiter nam mówiła, że w dawnych czasach tego grzyba wykorzystywano w celach medycznych. I jego jakbyśmy pokrali, pokroili w plasterki, ususzyli i zrobili z niego napar, to zadziała na potnie. I tak, tak, tak.
Czyli przy gorączkach, przeziębieniach.
I właśnie dlatego on tutaj w naszych regionach nazywa się pociec. Z tej właśnie racji, że był wykorzystywany.
Co ważne, jest to grzyb jadalny, który bardzo chętnie jest zbierany przez grzybiarzy, szczególnie tu na południu Polski, i smaczny.
Tak, tak. Nie wszyscy go zbierają, też czasami go można pomylić, jak wyrosną, to pokażemy, borowika ponurego. One są takie różnice, że borowik ponury będzie zawsze jaśniejszy kapelusz. Ten będzie od jasnego do ciemnego. Widzisz, tu jest taki troszkę jaśniejszy, coś w tym stylu.
Mhm.
Ale ważna rzecz u borowika ponurego to jest to, że nie ma tego czerwonego nalotu, tylko wyraźną taką siateczkę. Na żółtym tle czerwoną siateczkę, taki oczka. I on, tamten jest lekko trujący, natomiast ten jest ciężkostrawnym grzybem. On jest twardy, jego miąższ. On po prostu powinien być dłużej obrabiany. Nie wylewana woda, czy jakiś tam jak tego, tylko smażyć dłużej z czterdzieści minut na wolnym ogniu, na maśle czy na jakimś tłuszczu i wtedy dopiero y, po prostu go spożywać. Niedosmażony, niedogotowany wywoła zatrucia gastryczne z powodu ciężkości, y, bo białko w nim jest bardzo ciężkostrawne.
Jeden z nich troszeczkę różni się. Czy to jest grzybnia, zarodniki wysypane na jego kapeluszu?
I zobacz, tutaj mamy dwa połączone ze sobą, bo one są korzeniami zrośnięte, trzonami. Natomiast tu ten biały nalot to jest tak zwany zaatakowany już przez tak zwany grzyb bakteryjny. On raczej nie powinno się go spożywać już.
Na szczęście to nie jedyne grzyby, które teraz możemy spotkać w lesie, o czym zresztą przekonamy się za moment. Idziemy?
Tak, niedaleko stąd y, mam trzy borowiki sosnowe. Są troszkę już robaczywe, bo sucho było, spękane kapelusze, ale mam.
No to idziemy.
No i są wspomniane przez Ciebie trzy piękne sztuki.
No, nie są zbyt za piękne, bo gdyby było właśnie odpowiednia wilgotność, to kapelusze tych borowików sosnowych by były takie wiśniowe. Tylko podobne coś do borowika ceglastoporego, ale nie zamszowe, tylko takie świecące. Widzisz, tutaj spękało od tego, że sucha pogoda. Te już są całkiem, ten jest całkiem robaczywy, zjedzony nawet przez żuka w środku, bo tym się żywi. Natomiast różnice też czasami bywają przy tych borowiku, to po przecięciu. To, co przecinałem borowika y, tego ceglastoporego, on siniał. Natomiast ten, on leży do, należy do tych borowików takich szlachetnych, które po przecięciu nie ciemnieją. I zobacz, jak przetnę, on zostanie do końca taki biały. Ten miąższ lekko tutaj pod skórką tylko tak się taki wiśniowy robi. Ale tak ten miąższ jest do końca biały. Jest bardzo smaczny grzyb jadalny. Nazwa borowik sosnowy niekoniecznie musi być las sosnowy. Tu jest mieszany, jak widzisz, arosną. Też tu opodal niedaleko jest sosna jedna. Mamy tutaj buki, są brzozy i on właśnie w Beskidach lubi w takich lasach mieszanych się pojawiać.
Jak widać, mimo tego, że w kalendarzu maj, śmiało możemy wyruszać do lasu w poszukiwaniu grzybów i, co ważniejsze, nie wrócimy o pustym koszyku. Liczymy rzecz jasna na to, że zrobi się nieco bardziej wilgotno, a więc, że z nieba po prostu nadciągną deszczowe posiłki. Na dziś to już wszystko. Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.